W ostatnim wywiadzie Tadeusz z Krzyżanowic, jeden z uczestników programu Sanatorium Miłości, otworzył się na temat swojego doświadczenia w popularnym reality show. Wyjaśnił, że po zgaszeniu świateł kamer w Krynicy Zdroju, kiedy uczestnicy mogli być sobą bez obserwacji widzów, wiele relacji uległo zmianie. Jedną z najbardziej omawianych spraw w programie była relacja między Małgorzatą z Sobótki a Andrzejem z Milanówka. Małgorzata szybko zainteresowała się Andrzejem, lecz jej uczucia nie zostały odwzajemnione. Tadeusz podkreślił, że mieszkając z Andrzejem w jednym pokoju, zdążył go dobrze poznać i opisał go jako człowieka wartościowego i przyjaznego. Jednak jego reputacja wśród widzów uległa pogorszeniu z powodu konfliktu z Małgorzatą. Małgorzata twierdziła, że Andrzej wyznał jej miłość, co później stanowczo zaprzeczał. Zdaniem Małgorzaty, Andrzej był nieszczerzy i manipulacyjny, co skłoniło ją do nazwania go oszustem. Nienawidzę oszustów. Facetów, którzy rzucają słowa nadaremnie. Dlaczego mi mówi po 2 dniach, że mnie kocha? On to powiedział mi, powiedział tak szczerze, przytulając i że będziemy razem czas spędzać. Andrzejowi nie można wierzyć, mówiła przed kamerą. Tadeusz, jeden z uczestników programu Sanatorium Miłości, opowiedział w ostatnim wywiadzie o swoich doświadczeniach z pobytu w Krynicy Zdroju, rzucając nowe światło na relacje między uczestnikami, szczególnie w kontekście konfliktu między Małgorzatą z Sobótki a Andrzejem z Milanówka. W rozmowie z Plejadą Tadeusz bronił Andrzeja, twierdząc, że nigdy nie był świadkiem, aby Andrzej wyznawał miłość Małgorzacie, co stało się głównym punktem sporu między nimi. Według Tadeusza, negatywny obraz Andrzeja, który wyłonił się w trakcie emisji programu, był w dużej mierze efektem oskarżeń Małgorzaty. Sugeruje, że mogły one wynikać z jej niewłaściwej percepcji sytuacji, być może z powodu nadmiernego spożycia alkoholu podczas wspólnych imprez. Nie chcę mówić przykrych rzeczy o Gosi, ale jeśli ktoś nadużywa alkoholu, to potem zapomina, co mówi. Uważam, że trochę przesadziła w stosunku do Andrzeja, który tak naprawdę nic jej nie zrobił, stwierdził Tadeusz. Opowiedział także o rozrywkowym trybie życia, jaki prowadziła Małgorzata, wciągając w to również inną uczestniczkę, Janinę. Mimo to, Tadeusz wyraził szacunek do Janiny, zaznaczając, że choć nie podzielał ich stylu życia, to nadal traktuje ją z sympatią. Komentarze Tadeusza mogą rzucać nowe światło na dynamikę relacji między uczestnikami Sanatorium Miłości i mogą prowokować dalszą dyskusję. Jego wypowiedzi, wskazujące na możliwe przyczyny konfliktów i nieporozumień w programie, otwierają drogę do dalszych analiz i odpowiedzi ze strony innych uczestników, w tym Małgorzaty, która może zechcieć odnieść się do tych zarzutów. Czy jej odpowiedź doda kolejny rozdział do tej burzliwej historii?
Czas pokaże, jak potoczą się dalsze losy tej kontrowersyjnej narracji.